Budowanie związku. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, wieża. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz mieczy. Wynik, odpowiedź, rada, siła. Sedno, wieża. To są duże zmiany. Nasze, nasze wartości mogły być wybudowane na słabych fundamentach. To jest początek końca, po którym człowiek będzie musiał pogodzić się z kolejnością rzeczy, wyciągnąć wnioski i naukę. Pewne rzeczy nie będą jak dawniej. To jest konflikt oraz duży przełom. To są zmiany, których najmniej spodziewamy się. Zmieniają nasz cały światopogląd. To jest również zniszczenie rzeczy. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz mieczy. To jest gotowość do walki, do dyskusji. Człowiek nauczył się polegać na sobie. To jest kłótnia między parą. Podkreślenie swojej rangi czy racji. Pan może powiedzieć do swojej wybranki, że niedługo zostaniesz moją żoną. Bo co cię może w życiu lepszego spotkać? A jak ci dobrze pójdzie, to będziesz miała całodobowy dostęp do żelazka, sprzętu A G D. Czy to nie jest szczęście? No, żyć, a nie umierać. On może cię poprosić, jak robisz pranie, to wyciągnij z kieszeni monety czy zużyte chusteczki papierowe. Bo jak tego nie zrobisz, to wszystko po wypraniu będzie zapylone. Zdenerwowana, zdenerwowana kobieta może odpowiedzieć panu vaffanculo oraz powie, żeby sam sobie prał. Ale on przecież nie powiedział, kto ma prać. On mówi, dlaczego to źle robisz. Widzisz to? On też przed praniem może również sam wyciągnąć te monety z kieszeni, czy te chusteczki papierowe. Wynik, odpowiedź, rada, siła. Przeciw przeciwnościom i ciągle do przodu, proszę Państwa. Przede wszystkim para powinna odnaleźć w sobie witalność, moc i łagodność. Doceń to, że odnalazłaś czy odnalazłeś osobę wreszcie dopasowaną do siebie, podobną do ciebie. A pewnie nie było to łatwe.
Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.